Z łaźni wyszedłem co mój koń tam był przez innych walony.
7 złotych!
Kocham oglądać się myją, kocham też, jak bawią się moją szyją.
Eriktone, 7 zł.
Cześć Eriktone! Eriktone, widzowie! Pierwszy top donator! Pierwszy top donator! Eriktone! Pozdrawiamy! Pozdrawiamy cię, Eriktone! Dzięki za donata, Eriktone! Eriktone u mnie dzisiaj. Dzięki, Eriktone! Chętnie wylizałbym ci nóżki języczkiem. Chętnie Eriktone, Eriktone, powtarzam Eriktone, wylizałbym ci stópki języczkiem. Dzięki, szefie, na 7 złotych.
Kocham maślaki, 20 zł.
Kocham maślaki!
Dawid, co byś mi zrobił, gdybym leżał na twoim łóżku w samych slipach?
Wow! <laughs> O kurwa, o kurwa, o kurwa. Jakie dymy, kurwa mać. Kocham maślaki, aki, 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 ma dużego ptaki, aki, aki, aki. Kocham maślaki, aki, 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 ma dużego ptaki, aki, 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 aki.
Dawid Jasper i
Rycych, 30 zł.
O kurwa.
https://www.blacket.com/ zobacz, przesyłam ci stronę internetowa.
Czekaj. Ten wirus, nie. Nie, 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 nie. Nie, nie będę patrzył. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Nie będę patrzył, nie będę patrzył do tej strony. To jebany wirus, to jebany wirus, nie! Nie, to jest jebany wirus, nie! Powtarzam, nie, to jest jebany wirus! Nie, nie! To jest jebany wirus, nie będę patrzył w takie coś. Czekaj, Kasper ze mną ten sam prezent.
Kocham maślaki, 15 złotych.
15 zł.
Dawid. Ludzie mówią, że jesteś hetero. To prawda, że jesteś hetero?
Hetero? Nie, nie jestem hetero, nie jestem hetero! Nie jestem hetero, nie jestem hetero, nie jestem hetero! Powtarzam, nie jestem hetero, kocham maślaki! Powtarzam, kocham maślaki! Kocham maślaki! Nie jestem hetero, powtarzam, kocham maślaki! Nie jestem hetero! Powtarzam, kocham maślaki! Nie jestem hetero! Nie jestem hetero, kocham maślaki!
Kocham maślaki, 5 złotych.
Maślaki.
Dawid. Ludzie twierdzą, że pan Ryszard też jest hetero.
Tak, w twoich marzeniach chyba, w twoich marzeniach! W twoich marzeniach kocham maślaki, w twoich marzeniach, w twoich marzeniach! W twoich marzeniach, powtarzam, w twoich marzeniach kocham maślaki! W twoich marzeniach kocham maślaki, w twoich marzeniach!
Dawid Jasper Frajer, 1 złoty.
Frajer, tak.
Jebać cię frajerze, palisz kręcone nieoryginalne papierosy, jesteś frajer pierdoliny.
Palę Dawidzie Setki, debilu jebany. Dawidzie Setki palę, debilu jebany. Dawidzie Setki palę. Palę Dawidzie Setki, jebany debilu. Dawidzie Setki palę. Debilu jebany. Zamknij pizdę. Zamknij pizdę.
Halo.
Halo?
Jestem, jestem, jestem.
Ej, to są Rotmansy, kurwa, nie Dawidofy.
Dawidzie Setki.
Setki, jak Boxdel setki pali.
Nie. Ale to są Rotmansy, kurwa.
To nie są rozmazy, to są Dawidzie Setki.
Takie pasjansy.
A dasz ekran i pokażę?
A wiesz, Dawid, że Dawidowy to tylko żyle palą.
A jak to są Dawidofy, nie? To powiedz mi, na jaką literkę zaczyna się słowo Dawid.
No. Na D.
To czemu tam pisze R jak Ryszard i jak Rotmans?
Dobra, wiesz co, jak to zrobimy? Weź udostępnij mu ekran na Discordzie niedowiarkowi, co nie? I pokaż do kamerki na live'ie paczkę. O, tak zrobimy.
Ty bez kitu Dawidowi, kurwa.
Buda, szluki.
Ej, on wziął kurwa drugą paczkę, kurwa.
Nie, to ta sama paczka, to ta sama paczka.
A pokaż, ile papierosów jest w środku.
Pokaż tą drugą paczkę. O nie, tam były dwa papierosy, pokaż tamtą paczkę.
Dawid Jasper Frajer, 1 złoty. Włożyłeś debilu jebany je do paczki tylko, a tam są kręcone z
Ile ty masz tych kurwa paczek
O,
ruskiego tytoniu oraz
ślubów
i te są Rothmansy, a tamte są
pijesz nieoryginalną
No tak.
Dawidowe, czyli masz dwie
Coca-Colę jeba.